Szybka kolej miejska to swoisty fenomen. Dzięki niej Trójmiasto i okoliczne miasta są ze sobą nowocześnie skomunikowane. Historia szybkiej kolei miejskiej związana jest z II wojną światową. Otóż szybką kolej miejską zawdzięczamy z jednej strony nowoczesnej sieci kolei, która funkcjonowała na terenie wolnego miasta Gdańska, a z drugiej strony łupom wojennym. Otóż pierwsze wagony szybkiej kolei miejskiej to wagony S-Bahnu z Berlina przywiezione tutaj w latach 50.
Każdego dnia przeszło 100 tysięcy mieszkańców województwa gdańskiego podróżuje szybką koleją miejską. Gdyby wszyscy oni musieli dotrzeć do pracy czy szkoły autobusami czy samochodami osobowymi, ulice Gdańska, Gdyni i Sopotu zablokowałyby potężne korki, a powietrze wypełniłyby kłęby spalin.
Jest to szybka kolej, bezpieczna, niezależna od korków i różnych układów zmieniających się w komunikacji naszej miejskiej. Jest to szybkie przemieszczanie mieszkańców w relacjach miejsce pracy, miejsce zamieszkania.
Szybka kolej miejska powstała w aglomeracji trójmiejskiej w latach 50. Było to możliwe dzięki wagonom berlińskiego S-Bahnu, które Polska otrzymała w ramach odszkodowań wojennych.
Ojcem tego przedsięwzięcia można powiedzieć, że był ówczesny dyrektor DOKP Gdańsk, pan Zbigniew Modliński, późniejszy wiceminister komunikacji. I otóż, mimo że były to lata bezpośrednio powojenne, kraj był biedny i zniszczony, to tutaj działania oceniam z perspektywy czasu za bardzo szybkie, bo już 2 stycznia 1951 roku oddano pierwszy odcinek słynnego SKM-u, to jest odcinek od Gdańska Głównego do Nowego Portu. Finałem tego wszystkiego jest 31 grudnia 1957, gdzie jest oddanie szybkiej kolei miejskiej na odcinku Gdańsk Główny-Wejherowo.
Od tego właśnie czasu po specjalnych torowiskach zaczęły jeździć tak zwane modraki, czyli niebiesko-żółte wagoniki SKM-u. Pierwszy odcinek miał 8 km i łączył Gdańsk z Nowym Portem. Drugi, główny odcinek z Gdańska do Gdyni Chylonii to 27 km trasy. Wreszcie ostatni z Chylonii do Wejherowa to 17 km.
Niewątpliwie SKM wywarł niesamowity wpływ na układ komunikacji miasta Gdańska, Trójmiasta, nawet aglomeracji gdańskiej. Zrealizowana w latach 50. szybka kolej miejska poszła śladem dawnej kolei. Zresztą trzeba powiedzieć, że przenikliwość projektantów była niesamowita, ponieważ uwzględnili duży, szeroki pas, także obok komunikacji kolejowej zmieszczono dodatkowe torowiska pod SKM.
I ta kolej wraz z układem komunikacji, tak zwaną grunwaldzką, stanowią główny nerw aglomeracji gdańskiej.
Przez 20 lat trasa SKM-u była główną osią rozbudowy aglomeracji trójmiejskiej. Dzięki niej Gdańsk i Sopot oraz Gdynia, miasta przed wojną należące do dwóch organizmów państwowych, utworzyły jeden obszar miejski.
Znaczy, z całą pewnością to, że zyskaliśmy tą szybką kolej miejską, spowodowało bardziej intensywny rozwój pasmowy aglomeracji gdańskiej. No, proszę sobie wyobrazić w tej chwili brak istnienia tej szybkiej kolei miejskiej, to przypuszczam, że już paraliż komunikacyjny mielibyśmy na pewno, albo miasta Gdańsk i Gdynia funkcjonowałyby absolutnie samodzielnie mimo fizycznego połączenia w jeden organizm miejski.
W 1976 roku stare poniemieckie kolejki poszły na złom. Zastąpiły je pociągi elektryczne podobne do tych, które kursują po całym kraju. Jednak dawna specyficzna funkcja SKM-u pozostała.
Proszę porównać właśnie chociażby naszą kolej, która w szczycie kursuje co kilka minut, z koleją w węźle warszawskim.
Paradoksem jest, że SKM powstała, gdy nie mówiono jeszcze o ekologii. Na początku lat 50. nie widziano jeszcze zagrożenia rozwojem komunikacji samochodowej.
Generalnie jest to uciążliwość w sferze zanieczyszczeń powietrza i hałasu. Są to oczywiście również z elementami, mówiąc w ogóle o wszystkich rodzajach komunikacji, jest to również zanieczyszczenie powierzchni ziemi, jest to również przecież oddziaływanie na świat roślin czy świat zwierząt. Właściwie no, można powiedzieć, że tutaj wszystkie również przecież to są elementy zagrożenia dla wód, no bo wreszcie w przypadku dróg na przykład pozamiejskich o znacznym natężeniu ruchu, to szereg substancji wydzielających się w trakcie procesów spalania z silników, czy nawet tam resztki z tych ścieranych opon, to są w sumie duże ilości w przypadku, jeżeli to się rozważa właśnie na takich trasach o dużym natężeniu i w większym okresie czasu.
Nic nie wskazuje na to, żebyśmy powstrzymali naturalny rozwój motoryzacji. Spodziewamy się, że w granicach 10-15 lat wskaźnik motoryzacji osiągnie rząd 400-500 samochodów na 1000 mieszkańców, czyli co drugi statystyczny mieszkaniec będzie miał samochód, co nie oznacza, że tym samochodem będzie się można w obszarze aglomeracji gdańskiej poruszać swobodnie. My w tej chwili już w godzinach szczytu, na przykład na odcinku Wrzeszcza, prędkość poruszania się samochodu w godzinach szczytu waha się w granicach 8 do 10 km na godzinę. W momencie, kiedy czasowo atrakcyjniejsza będzie, albo równoznaczna przynajmniej czasowo będzie komunikacja zbiorowa plus tańsza dla użytkownika, to jest szansa, żeby od tego samochodu odciągnąć.
Szybka kolej miejska przez długie lata dobrze służyła mieszkańcom Trójmiasta i okolic. Jednak w latach 90. pojawił się problem, kto ma być właścicielem kolei. Czy samorządy, które chciałyby, aby kolej nie tylko służyła ich celom komunikacyjnym, ale także na przykład dworce stały się elementami miejskiej infrastruktury, czy też prywatny zarządca.
Rada Metropolitalna skupia samorządy położone właśnie wzdłuż trasy szybkiej kolei miejskiej. Tworzą ją gminy od Pruszcza Gdańskiego po Wejherowo. Prywatyzacją SKM-ki w Trójmieście szczególnie zainteresowane są samorządy. Zakładają one, że ludzie przesiadać się będą na transport publiczny. Jednak musi być spełniony jeden warunek – wyższy standard przewozów.
My wiemy, że proces prywatyzacji musi nastąpić. My nie chcemy składać oferty, czyli my nie chcemy być właścicielem, natomiast chcemy mieć wpływ na to, kto będzie tym właścicielem i jaka będzie jego oferta, ile będzie jednocześnie oczekiwał dofinansowania, dotacji.
Samorządy czekają też na wyjaśnienie wielu innych istotnych kwestii.
Jest na przykład ważne pytanie, kto będzie pokrywał straty finansowe przewoźnika, czyli SKM, z tytułu nakładanych przez Sejm ulg i zwolnień.
Szybka kolej miejska, choć deficytowa, lepiej sobie radzi na rynku niż na przykład spółka PKP zajmująca się przewozami regionalnymi. Kto kupi SKM-kę, jeszcze nie wiadomo. Są już jednak pierwsi zainteresowani.
Na razie SKM-ką wyraziło zainteresowanie kilkanaście podmiotów, ale one mają różny charakter, ponieważ o dokumentację proszą zarówno potencjalni inwestorzy już, jak i firmy doradcze, które chcą tym projektem zainteresować swoich klientów.
Termin składania ofert dla inwestorów mija z końcem marca.
Przyszłość szybkiej kolei miejskiej to projekt kolei metropolitalnej. Związany jest z Euro 2012, choć wiele wskazuje na to, że do tego czasu nie będzie jeszcze gotowy.
Wczoraj dobra wiadomość związana z otrzymaniem projektu Gdańskiego Stadionu, dziś dobre wiadomości dotyczące tras dojazdowych, czyli układu komunikacyjnego na Pomorzu. Wszystko wskazuje na to, że jeszcze przed Euro 2012 ruszy kolej metropolitalna.
W ciągu najbliższych miesięcy podpiszemy preumowy i jeżeli będą realizowane warunki zawarte w preumowie, wówczas podpiszemy umowę i umowa gwarantuje wtedy dofinansowanie.
Kolej połączy Gdynię, Gdańsk i Kaszuby. Częściowo przebiegać będzie po istniejącej już trasie Gdynia Główna, Wielki Kack, Gdańsk-Osowa. Na tym odcinku trasa będzie zmodernizowana i zelektryfikowana. Powstaną też trzy nowe przystanki. A to już okolice portu lotniczego w Rębiechowie. Tu torowisko kończy się w lesie. Dzięki unijnym dopłatom tory poprowadzą dalej w kierunku Wrzeszcza. Częściowo po nasypie linii Gdańsk-Kokoszki, pamiętanej jeszcze przez niektórych mieszkańców Gdańska.
To tutaj 7, bo jak do Oliwy się jedzie, to tam jest ten i do Gdańska.
Też tutaj jest 7 mostów, także 7 mostów tu było. Tu był główny duży most.
Walczymy o
Marszałek Jan Kozłowski kończy walkę o unijne pieniądze i zaczyna poszukiwanie własnych środków. Szukać ich będzie m.in. z Gdańskiem i Gdynią. I być może obejdzie się bez szabli, ale łatwo nie będzie.
Ja powiem szczerze, Gdańsk dzisiaj już jest na krawędzi zdolności finansowych, dlatego że takich inwestycji, tak wielu, tak wielkich w Gdańsku po 1945 roku naprawdę nie było.
Dlatego prezydent Gdańska już teraz apeluje do rządu o zwiększenie wpływów z podatków państwowych do budżetów miast.
Nie wiemy, jak potoczą się losy projektu kolei metropolitalnej. Mamy jednak nadzieję, że to dzięki niej i dzięki dotychczasowej sieci szybkiej kolei miejskiej przez najbliższe lata uda się odciążyć trójmiejskie ulice.